Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Dzisiaj podpinamy sobie pług do Farmota i trzeba odśnieżać, bo nawet ja poległem z tą zimą, już się poddaję, trzeba odśnieżać ciągnikiem, a nie ręcznie. Także podpinamy i jedziemy. Ajajajajaj, musimy sobie... Może se radyjko włączymy. Ustawimy co. Ale... No tak, zapomniałem, zaraz by... I koniec, panowie, i nie wyjedziemy. Blokada. Nie wyjedziemy. Kurde, powiem wam, że dzisiaj trochę przypizgowuję. Trzeba sobie czapeczkę założyć. Oczywiście trochę nie w miarę, bo czapeczka Ursusa, a ja jestem w Farmocie. No ale mam nadzieję, że Farmot mi to wybaczy. Także jedziemy sobie. O. Moja korsinka stoi, którą miałem sprzedać i bardzo bym tego żałował. A tu moje psiny, kurde, szczekają, a w budce już jest trzech potomków, bo to jest para, pies i suka owczarków niemieckich. Stop! Pry. Do góry. I blokada i do tyłu. Na blokadzie to wszystko wyjedzie. <laughs> Powiem wam szczerze, że zacząłem już trochę odśnieżać, ale byłem teraz po córkę w szkole odebrać. Dzisiaj byłem ogólnie u lekarza, bo zdrowie mi się zaczyna coraz bardziej sypać.
Nic to nie daje, te leki, to wszystko. Zobaczymy, jak będzie dalej, ile jeszcze człowiek pożyje. Ale bądźmy dobre myśli. Zobaczcie, Farmot pierwszą zimę, taka pierwsza zima, kurde, co jest, że nie daje rady odśnieżać. Nie wiem, czy nie będę musiał wyciągnąć 3P, założyć przednią łyżkę i odśnieżać 4x4, bo no kopie się, no kurdele, nie mówiąc nic, no kopie się, przecież to nie są opony łyse. Zobaczcie, to nie są łyse opony, to jest praktycznie 100% bieżnika od nowości, ale się kopie, jest tak ślisko, tak ubite jest to, co jest pod spodem, że no kurde, no kopie się, no nie daje rady. Ten pług ogólnie to będzie przerobiony pod Ursusa, ale to chyba już nie w tym roku, nie w tym roku nie dam rady. Miała być to niespodzianka, ale wam w dalszej części filmu powiem i pokażę zresztą, co kupiłem do Ursusa i co będziemy robić w najbliższych dniach, tygodniach, czym się będziemy przy nim zajmować. A ja teraz przekazuję telefon żonie i tak samo trochę tam ponagrywa z innej perspektywy. Zobaczycie, jak to maleństwo się kurde kopie. No ale cóż, mały wariat, trzeba go trochę przepalić zimą.
No i dobra, mamy poodśnieżane, widzieliście jakieś ślisko, mimo to mały żółto-zielony stwór dał radę, albo zielono-żółty, jak to woli, żeby tam nie było poprawności politycznej znowu. No i cóż, miałem wam wrzucić filmik już ukończonej praktycznie 60 28 grudnia, jednak wiem, że już się z tym nie wyrobię. Nawet nie ma szans na to, żebym się wyrobił, ponieważ Pandę jeszcze mi zejdzie minimum przyszły tydzień, żeby ją uzbroić, bo jutro idzie w lakier i muszę ją uzbroić, muszę ją wykonserwować, wysprzątać i dopiero będzie gotowa. No a z tym, no tu jest trochę roboty tak naprawdę. Kupiłem sobie to, co chciałem, tylko że w formie klocków Lego dla dorosłych. Dam radę po prostu to sam sobie połapę, a tato będzie spawał. On jest znawca, mistrzu od spawania elektrodą, a to są takie konstrukcje, że tylko elektrodą, jeżeli chodzi o to, no bo ja nie mam migomatu takiego, wiecie, profesjonalnego, żeby przetopić blachę 15 mm czy 20 mm. Ja mam migomacik taki, żeby sobie blachy o tak jak w 60 wyspawać 3 mm, 4 mm do 5. Większych nie spawam migomatem, resztę idzie elektrodą, ale co kupiłem? Już wam pokazuję. To są takie klocki Lego dla dorosłych. Co tu widzicie? Widzicie to, co tu leży, będzie tu zamontowane. Tuz, panowie, tuz. Tylko w elementach. To są blachy boczne mocujące do 60. Tak widzicie, 4 śruby plus piąta ta na dole. Tu będą mocowania tu zamiast tego zaczepu. No i tu są mocowania z regulacją wysokości. Tu są blachy boczne, które będą trzymały całego tuza tak na boku, nie? To jest całe wzmocnienie od góry, na której będą siedziały wszystkie mocowania do siłowników i do cięgła. Tutaj no to wiadomo, to jest do cięgła. A to jest cała, to nie jest rura. U innych jest rura, a tu jest, jak widzicie, cały pręt.
na którym będzie wszystko to wisiało. Oczywiście tu mówię o siłownikach i o ramionach. Tu są ramiona. Ramiona są wykonane z blachy 20 mm. Tu muszę je nadciąć, jak mi tutaj zaznaczył sprzedawca, i sobie je wygnę, jak będę pod daną maszynę, jaką tam będzie mi pasować. No bo ja mam maszyny raczej jednego rozstawu, jak nawet będę coś robił do niej, to pod ten rozstaw. Tu są haki. Nie chciałem eurohaków, bo na co mi to? Wystarczy takie coś plus blokady tutaj, żeby mi się sprzęt nie wypiął i wystarczy. Tam są mocowania do siłowników, tam są blachy, które muszę pospawać, to będzie mocowanie tutaj pod zaczep, a raczej zamiast zaczepu. No wszystko jest naprawdę wykonane z dobrej jakości materiałów, 15 mm plus 20 mm. Wszystko jest wycięte perfekto. Nie ma tam żadnych problemów. Tu są siłowniki. Oczywiście siłowniki sobie wyczyścimy, bo to są nowe, ale widzicie, o, to leżaki są. Leżało to gdzieś, a wiecie jak to malują. Dwusiłownikowy oczywiście. No i co? No i teraz, a jeszcze jedno wam pokażę. Co to jest? Jakbyście myśleli? No pewnie kojarzycie, o co tu będzie chodzić. Widzicie, o co będzie chodzić? Czy nie widzicie? Chyba nie będziecie widzieć. To jest dystans, bo muszę sobie wydystansować te boczne blachy, żeby szły obok maski, tak? Żeby mi maską nie kolidowały. No ale oprócz tego będzie około 45 lub mniej na stronę, w zależności jak sobie to wszystko ustalę, jak skręcimy. Dzisiaj kupiłem śruby za same śruby, żeby skręcić to wszystko dobrymi śrubami, plus tamte śruby, co są te cztery długie, po 10 cm muszą mieć, no to powiem wam szczerze, że wyszło ponad 100 zł za same śruby. A jeszcze muszę sobie kupić, jak już będzie wszystko porobione, to nyple plus węże, trójniki, żeby połączyć to z hydrauliką od 60. I teraz pytanie, jak to połączysz? Ano normalnie. Nie chcę mi się tu opuszczać. Widzicie tam w górze taki jest elektrozaworek, nie? To jest od trzeciej sekcji. Tutaj są węże, złączki. Tego tu nie będzie w tym ładowaczu. Zostanie to odkręcone. Ładowacz, po prostu te siłowniki tutaj połączę na trójnikach, tak tam jest zrobione, tylko że muszę przejściówki podawać. Ten elektrozawór łącznie z tymi przewodami będzie przymocowany, przespawane mocowanie będzie, znaczy mocowania tam zostaną, ja tu będę robił nowe mocowanie po drugiej stronie rozdzielacza. Do tego ten elektrozawór, wejdę sobie na kosiarkę.
Ten elektrozawór będzie połączony tutaj, te węże będą odkręcone, to jest od siłowników tych, co są przechył. Tu będą trójniki. Do trójników będzie przykręcone tutaj te węże. Trójniki będą wychodzić do góry. Tu będą węże na drugą stronę do tego elektrozaworu dochodziły. Tu z elektrozaworu sobie wypuszczę, bo tutaj są dwa wolne miejsca, jak widzicie. Dwa wolne miejsca na złącza. Tu będą złącza dodatkowe, tylko te złącze sobie jedno przekręcimy tu wyżej, a te dwa złączka zostawimy i podłączymy sobie tuza do tego. Tu będzie tur, tu będzie tuz i wszystko będzie sterowane jednym joystickiem. Tak jest. No bo mi niepotrzebna jest trzecia sekcja i tak mówię, no w gruncie rzeczy nie mam nic do tej trzeciej sekcji, żeby nawet, kurde, powiem wam szczerze, żeby nawet używać jej, tak? No to po co będzie mi to leżeć tam u góry przymocowane, po co będzie to na tym turze jeździć, jak nie będzie nigdy raczej używane u mnie, bo ja nie mam już przecież, tak mówiłem, te do obornika sprzedałem te krokodyla, no bo po co mi to, Dobel tak samo. Także zostaje tylko przenieść to wszystko, potem węże pozakuwać, powymierzać długości, poskręcać, oczywiście to pospawać, te klocki i będzie tuz tutaj zamiast tego zaczepu cholernego. Co jeszcze? Jeszcze. Będziemy sobie przerabiać maskę, tak powiedziałem, bo tuz będzie gdzieś mniej więcej dotąd, bo to jest dobrze, że tu jest regulacja wysokości na tych dziurach, mogę sobie opuścić, podwyższyć, zobaczymy. Ale po prostu trzeba będzie to przerobić. Dlaczego? Tutaj rozetniemy te spawy. Tu będzie dana za tą siatką poprzeczka. Pod tą siatką, jak widzicie, jest trochę miejsca. A nawet nie, to się wygnie, bo to jest bardzo miękkie. Tu musi być poprzeczka dospawana do tej góry. Dwa zawiaski. I będzie nam się maseczka. A tu jeszcze muszę dać mocowanie. Tu odtąd do tutaj do dołu, do tych śrub, co te uszy są tak zwane te, jak to się mówi, te rogi, to lampy miały oryginalne, chyba tak. To dotąd będzie mocowanie zrobione od tutaj od maski, żeby zostawało dół w miejscu, a otwierać się będzie tylko sama góra. Do tego będzie zrobiony siłownik. Tu i tu będzie gdzieś tu zamocowany i tu druga strona zamocowana, z drugiej strony to samo i będziemy tylko tam odpinać i maseczka chlup do góry. Dziękuję. A lampy dół będzie zostawał w miejscu. To będzie chyba jedyna taka przeróbka tej maski, bo jeszcze <laughs> takowej nie widziałem. No ale raz się żyje. Także będziemy modzić, będziemy nagrywać, będziemy spawać, będzie tata w akcji, będę ja w akcji, także Zobaczycie malowanie. Jeszcze się decyduję na malowanie tuza, czy pomalować go na szaro, tak jak jest tu dół, czy pomalować go na czarno. Siłowniki czerwone. No i na ramionach będą indywidualne napisy. Nie w formie takiej naklejki, tylko oczywiście sam napis. Ale jakie te napisy będą, to już sami zobaczycie akurat. To już będzie niespodzianką na sam koniec, takie zwieńczenie dzieła. I wystarczy. I wystarczy. Ile ten tuz kosztował? Nie ukrywam. 3000 zł z przesyłką. Jeżeli bym chciał gotowy pospawany, to 3700 z przesyłką. Ale wiecie, że ja lubię wyzwania. Także wziąłem sobie do spawania indywidualnego. Także pomoc mam ze strony sprzedawcy. Poprzesyłał mi zdjęcia, poprzesyłał mi wszystko. Ja już z tatą tutaj pomyślałem, posegregowałem, gdzie co idzie i już raczej wiemy wszystko od A do N. No i tyle. I cóż, będziemy sobie działać. Będzie miała tuza, tura i wystarczy. <laughs> Także to by było na tyle mojego pierdzielenia. Idę dalej oklejać pandzinę. A wy trzymajcie się ciepło, bo tu jest bardzo zimno <laughs> w tej stodole. Także trzymajcie się. Na razie. Cześć.